Tam, gdzie jest człowiek cierpiący, musi znaleźć się człowiek, który otoczy cierpiącego wsparciem. Twój 1% pomaga hospicjum w opiece nad ciężko chorymi. Dodatkowe informacje na www.santagalla.pl.
Gabriela Figura, witam Państwa. Dziś Wieści Biłgorajskie zaczynamy smutną informacją. W tym tygodniu zmarła Danuta Łosiewicz, radna Rady Miasta szóstej kadencji, także osoba znana z dużego zaangażowania w życie społeczne. Danuta Łosiewicz miała 60 lat. Przez całe swoje życie zawodowe od ponad 30 lat związana była z Biłgorajską Służbą Zdrowia. Pracowała jako pielęgniarka. W 2010 roku kandydowała do Rady Miasta. W 2011 po wygaśnięciu mandatu Piotra Szeligi Danuta Łosiewicz została zaprzysiężona do Rady Miasta. W ostatnich wyborach samorządowych startowała do Rady z list Komitetu Wyborczego Wyborców Razem dla Biłgoraja. Danuta Łosiewicz zostanie zapamiętana jako osoba pełna energii i zaangażowania w życie społeczne. Pogrzeb Danuty Łosiewicz odbędzie się w niedzielę 7 lutego o godzinie 14 w kościele pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Co jeszcze dziś w wieściach biłgorajskich? Pomoc dla rodziny Senderków.
Udało nam się w ciągu tego czasu zebrać 3,5 tysiąca złotych.
Centrum Sportu w Nadrzeczu.
Już za 4 lata będziemy mistrzami świata!
Lubelskie lokalnie, czyli szansa na dotacje.
Ostateczny termin składania wniosku mija 28 lutego.
Przy Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej powstaje mini stadion sportowy.
Obecnie jesteśmy na etapie realizacji zespołu boisk.
Rodzina Senderków kilka tygodni temu przeżyła ogromną tragedię. Straciła mamę i siostrę. Z pomocą ojcu i braciom natychmiast przyszli przyjaciele i znajomi, ale wsparcie okazali również zupełnie obcy ludzie. Wspólnie z uczniami i nauczycielami ze szkoły podstawowej nr 1 zorganizowali zbiórkę. Akcja trwała kilka dni i po raz kolejny dowiodła, że mamy w sobie wielkie pokłady współczucia i dobra.
Zbiórka trwała kilkanaście dni, udało się zebrać ponad 3000 złotych.
Akcja trwała od połowy stycznia do 2 lutego. Zbieraliśmy pieniążki dla rodziny Senderków, dlatego że Gabryś jest naszym uczniem, jest w klasie pierwszej.
Udało nam się tak, główny nacisk był na zabawę choinkową, kiedy to przychodzili rodzice i rodzice także mogli się włączyć w akcję. Głównym pomysłodawcą akcji byli nasi rodzice ze szkoły, którzy się przyjaźnią z panem Senderkiem i wiedzą, w jakiej sytuacji się znajduje. Udało nam się w ciągu tego czasu zebrać 3,5 tysiąca złotych. Pieniążki w przyszłym tygodniu zostaną przekazane panu Senderkowi, ponieważ musimy je jeszcze dokładnie na 100% przeliczyć, czy się zgadza, bo to dzieci liczyły, więc musimy dokładnie jeszcze sprawdzić, czy się zgadza.
Nie tylko uczniowie, nauczyciele i rodzice wspomogli Senderków. W akcję włączyły się inne osoby niezwiązane ze szkołą, a chcące pomóc w obliczu tragedii. Jedna z biłgorajskich szkół językowych, której właścicielką jest Agata Granda, zasponsorowała kurs angielskiego dla dwójki rodzeństwa.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim rodzicom, nauczycielom, w szczególności uczniom, którzy włączyli się, przynosząc pieniążki do nas do szkoły, a także chodząc z puszką po innych klasach, namawiając innych swoich przyjaciół, żeby włączyli się w tą akcję.
Zbiórka zakończona, ale akcja pomocy wciąż trwa. Każdy, kto chce zaofiarować finansowe, rzeczowe bądź jakiekolwiek inne wsparcie, może zgłosić się do szkoły podstawowej nr 1.
W poniedziałek rozpoczęły się ferie zimowe m.in. dla województwa mazowieckiego. Nie dziwi zatem tłum młodych piłkarzy na obozie sportowym, podczas którego szlifują swoje umiejętności. Wybrali obiekt, który, i to może być dużym zaskoczeniem, jest czwartym co do wielkości w Polsce, halę pneumatyczną w Nadrzeczu. Kolejna wiadomość, która jest warta podkreślenia, młodzi piłkarze przyjeżdżają tu z największych klubów w kraju już od pół roku. O tym wyjątkowym miejscu opowiedział nam jego gospodarz Henryk Dąbrowiecki. Zajazd Nadrzecze, teraz też Centrum Sportu. To miejsce, które nigdy nie mogło narzekać na brak gości, a od pół roku po rozbudowie i wybudowaniu hali pneumatycznej, czyli zadaszonego pełnowymiarowego boiska, tych gości jest jeszcze więcej, a łączy ich pasja do piłki nożnej.
Będziemy w telewizji?
Pełni energii i wiary we własne siły przyjechali trenować piłkę nożną.
Już za 4 lata będziemy mistrzami świata!
A sukces tych młodych będzie możliwy m.in. dzięki temu, że przez cały rok mogą trenować na boisku, a nie na hali, pełnowymiarowym i zadaszonym, ogrzewanym, z najlepszej jakości sztuczną nawierzchnią.
Boisko ma certyfikat FIFA, twardość, jakość trawy, wymiary, wszystko jest pod kątem właśnie takich dzieciaczków 2006 do 2005, 2006 do 2009 roku. Wszystko jest pod kątem młodzieży, takiej początkującej.
Henryk Dąbrowiecki, właściciel Centrum Sportu Zajazd Nadrzecze, mówi, pomysł, by takie miejsce stworzyć, pojawił się kilka lat temu.
Podjęcie jak gdyby decyzji tutaj na budowę, no było powodowane z tym, że przerywa się ciąg szkolenia dzieciaków. Sala gimnastyczna nie odda tego nigdy, bo rozmiary, jakość gry, technika, taktyka, rozmywa się to na sali gimnastycznej przez 5 miesięcy. Więc 6-7 miesięczne szkolenie dzieciaków latem przerywa się na 5-6 miesięcy i zaczyna się latem od nowa. Więc żeby zatrzymać ciąg szkolenia, przez to została podjęta decyzja, żeby zrobić właśnie boisko z halą pneumatyczną.
Trenerzy potwierdzają, że zachowanie ciągłości w treningach jest szczególnie ważne dla młodych zawodników. Ci, którzy przyjeżdżają z całej Polski do Nadrzecza, podkreślają wyjątkowość tego miejsca.
Jesteśmy drużyną Sęp Ursynów. Jest to drużyna z Warszawy, z dzielnicy Ursynów. Istniejemy od 1993 roku. Jest to nasz już tutaj drugi pobyt w Biłgoraju, w Nadrzeczu. Ponieważ pierwszy raz byliśmy w grudniu na turnieju. Bardzo tutaj przyzwoicie oceniamy warunki, infrastrukturę. Co jest warte tutaj podkreślenia, to warunki przede wszystkim, no tak jak widać, boisko jest świetnie przygotowane, jest balon, pod którym jest ciepło zawsze. Jest to duże boisko do potrzeb takich grup 9-osobowych, 7-osobowych, w zupełności wystarczające. Mamy możliwość trenowania 2 razy dziennie na takiej trawie, co jest naprawdę dużym handicapem przed rundą wiosenną, gdyż wiele drużyn po prostu trenuje na hali, a hala no, jest to troszeczkę inny sport niż piłka, jaką my tutaj uprawiamy. Warte też podkreślenia jest restauracja, gdzie te posiłki są dobre, jest ich dużo, nie ma takiej sytuacji, że brakuje, że ktoś wychodzi głodny, wszyscy wychodzą na jedzenie, także no, szczerze polecam tutaj obozy w Biłgoraju.
Młodzi zawodnicy mają do dyspozycji też siłownię, w przygotowaniu jest budowa drugiego niezadaszonego boiska. Wszystko po to, by stworzyć miejsce w pełni wyposażone do organizacji obozów sportowych na najwyższym poziomie. Już z tego korzystają kluby Wisła Kraków, Legia Warszawa czy Polonia Warszawa i Jagiellonia Białystok. Planowane są też obozy sportowe innych ważnych w kraju klubów piłkarskich. Z boiska korzystają też piłkarze z terenu gminy Biłgoraj.
No dziwo, no z Biłgoraja nie przyjeżdżają, ale przyjeżdżają z tych lig pomniejszych z gmin.
Pasja młodych zawodników, energia, z jaką trenują, plus odpowiednia baza, jak ta w Nadrzeczu, to może przynieść sukcesy w przyszłości. Henryk Dąbrowiecki ma nadzieję, że w przyszłości też na hali będzie trenować coraz więcej zawodników, również z Biłgoraja.
Chciałbym zaprosić więcej tutaj uczestników do korzystania z boiska, bo boisko ma bardzo dużo możliwości, jest oświetlenie, jest ogrzewanie, więc cóż więcej.
Centrum Sportu Zajazd Nadrzecze zaprasza piłkarzy, zaprasza też na oficjalne otwarcie obiektu, które zaplanowane jest na 4, 5 i 6 marca. Wtedy zostanie rozegrany turniej o Puchar Wójta Gminy Biłgoraj. Może po oficjalnym otwarciu więcej naszych lokalnych klubów zainteresuje się korzystaniem z tego obiektu, który od dawna chwalą już piłkarze z Warszawy czy Krakowa.
Teraz z Nadrzecza przenosimy się do Biłgoraja. Tu Fundacja Fundusz Lokalny Ziemi Biłgorajskiej ogłosiła kolejny konkurs grantowy w ramach projektu Lubelskie Lokalnie Mikrodotacje FIO. Wspierane będą projekty, które zakładają rozwój młodych organizacji pozarządowych z terenu województwa lubelskiego. Wnioski można składać do 28 lutego.
O dotacje w łącznej kwocie 476 tysięcy mogą ubiegać się organizacje i grupy nieformalne mające siedzibę na terenie województwa lubelskiego. Maksymalna kwota dofinansowania pojedynczego projektu może wynieść 5 tysięcy złotych. Program adresowany jest do młodych organizacji pozarządowych, grup nieformalnych oraz grup samopomocowych.
Które od 1 lutego można składać już wnioski. Ostateczny termin składania wniosku mija 28 lutego o 23:59. Sam wniosek należy składać tylko i wyłącznie drogą elektroniczną.
Generator wniosków dostępny jest na stronie www.lubelskielokalnie.lbl.pl. Tak zwani mobilni animatorzy i zespół projektowy zachęcają, aby przed ostatecznym złożeniem wniosku skonsultować go i uzyskać porady. Konsultacje będą trwały w okresie naboru wniosków w naszym regionie, prowadzi je Andrzej Klucha.
Moim zadaniem jest pomoc takim osobom, już, które przyjdą do mnie z wypełnionym wnioskiem. Ja sprawdzam formalnie, czy te wnioski są dobrze wypełnione, czy można coś dopisać, czy wszystko jest odpowiednio zrobione. Pierwszym terminem jest 18 luty i można mnie spotkać w Biłgorajskim Centrum Kultury na pierwszym piętrze w pokoju 221 i 18 lutego jestem od godziny 14 do 18. Kolejnymi datami już jest bliżej końca projektu składania wniosków. Jest to 25 i 26 luty od godziny 12 do godziny 18.
Andrzej Klucha mówi, ten projekt jest skierowany przede wszystkim do młodych organizacji działających od niedawna, od kilkunastu miesięcy. To one będą traktowane priorytetowo. Nie bez szans są oczywiście pozostałe organizacje. Rok 2016 będzie trzecim rokiem realizacji programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020.
Biłgorajskie szkoły mogą być dumne z wielu rzeczy, najbardziej z osiągnięć uczniów, z wyników z matur czy egzaminów zawodowych. A jeśli chodzi o bazę dydaktyczną, również nie odstajemy od innych szkół w kraju. Do niedawna tylko Regionalne Centrum Edukacji Zawodowej miało powody do narzekania, jeśli chodzi o obiekty sportowe. Uczniowie mieli kiepski wybór: albo starą i ciasną salę gimnastyczną, albo w lecie boisko asfaltowe. To się zmieniło. Za kilka miesięcy nastaną lepsze czasy. Obok szkoły powstaje mini stadion sportowy, taki z prawdziwego zdarzenia.
To teren między budynkami Regionalnego Centrum Edukacji Zawodowej. Warsztaty, stara sala gimnastyczna, gmach główny. Przez lata w tym miejscu było boisko asfaltowe, jeszcze dawniej rosły klony. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka miesięcy powstanie tutaj nowoczesny zespół boisk. Prace mają się zakończyć jeszcze w tym roku, w sierpniu.
Istotnie problem boiska, właściwie jego braku, doskwiera nam od lat. Do tej pory mieliśmy boisko z płytą asfaltową, no, które nie zapewniało niestety bezpieczeństwa naszym uczniom. Obecnie jesteśmy na etapie realizacji zespołu boisk przy Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej. No, realizacja pierwszego etapu zakończyła się w grudniu. Kolejny etap nastąpi wiosną już w najbliższym czasie.
W Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej uczy się ponad 1000 uczniów. Będzie więc komu korzystać ze sportowego kompleksu. Dyrekcja od lat zabiegała o pieniądze na ten cel. Udało się w zeszłym roku. Całość będzie kosztowała prawie 2 miliony złotych. Budowę finansuje organ prowadzący szkołę, czyli Starostwo Powiatowe. Projekt obiektu powstał w konsultacji z nauczycielami RCZ-u.
Projekt istotnie pochodzi ze szkoły. Po zebraniu informacji, właściwie oczekiwań z Komisji Nauczycieli Wychowania Fizycznego, jak również dyrektora nadzorującego pracę tej komisji, dyrektora Szozdy, no powstał właśnie taki projekt.
Projekt obejmuje m.in. boisko do piłki nożnej, ręcznej, koszykówki i siatkówki. Z obiektu będą też korzystać lekkoatleci.
Boiska te będą wykorzystywane zamiennie w miarę potrzeb. Ponadto jest bieżnia okólna 200-metrowa, jest bieżnia prosta długości 100 metrów, bieżnie trzytorowe, jak również jest zeskok do skoku w dal, siłownia zewnętrzna i również rzut kulą też jest miejsce do właśnie tego rodzaju ćwiczeń.
Zespół boisk będzie przeznaczony nie tylko dla uczniów, podobnie jak to ma miejsce w przypadku innych boisk przyszkolnych, będą one udostępniane poza zajęciami według grafiku.
Oglądają Państwo Wieści Biłgorajskie. Przygotowaliśmy w nich jeszcze dla Państwa, jak będzie można spędzić ferie w mieście.
Na ferie w kinie przygotowaliśmy 8 tytułów.
Justyna Kusiak i jej pasja, czyli kolejne ciekawe miejsce na mapie Biłgoraja.
Zaczęłam szyć jako mała dziewczynka.
Moda na modę w zespole szkół zawodowych i ogólnokształcących.
Technik przemysłu mody to jest osoba, która powinna umieć projektować.
W tej chwili ferie zimowe trwają m.in. w województwie mazowieckim, ale już niebawem rozpoczną się też u nas na Lubelszczyźnie. A co wtedy? Warsztaty artystyczne, plastyczne zajęcia taneczne, gry i zabawy logiczne. Ośrodki kultury, sportu i szkoły przygotowały masę atrakcji z okazji nadchodzących ferii zimowych. Te w naszym regionie rozpoczną się dokładnie za tydzień, 15 lutego.
Za tydzień rozpoczynają się ferie zimowe. Młodzież, która będzie spędzać ten czas w mieście, może liczyć na mnóstwo atrakcji. Biłgorajskie Centrum Kultury, MDK, Kino oraz szkoły przygotowały dość bogatą ofertę dla uczniów, którzy spędzają ferie w domu. W pierwszym tygodniu ferii dzieciaki mogą wybrać spośród zajęć oferowanych przez wszystkie biłgorajskie szkoły podstawowe.
Będziemy organizowali podobnie zajęcia w tym samym czasie, czyli od 9 do 14 i bardzo podobne zajęcia. To znaczy jeszcze szczegółów nie ma, bo niektóre organizacje czy tam podmioty, z którymi współpracujemy, jeszcze się nie określiły, ale na przykład OSIR zgłosił propozycję zajęć w ciągu 3 dni kolejnych tam u siebie na tym. Pójdziemy na pewno do muzeum, bo rozmawialiśmy już z muzeum. Tak co roku będziemy się starali, żeby też i z policją mieć kontakt trochę, bo o bezpieczeństwie nigdy, nigdy za wiele. Będziemy prosili strażaków, żeby te najmłodsze grupy, które jeszcze nie były, ewentualnie odwiedziły komendę.
Do dyspozycji jest jeszcze oczywiście lodowisko przy szkole podstawowej nr 5 i kino, które w pierwszym tygodniu proponuje 3 tytuły bajek. Na seanse można wybrać się o godzinach 9 i 11, a ceny biletów to 5 zł. Przy tej ofercie promocyjnej nie można już korzystać z uprawnień, jakie oferuje Karta Dużej Rodziny.
Na ferie w kinie przygotowaliśmy 8 tytułów. W pierwszym tygodniu gramy w poniedziałek, środę i piątek o godzinie 9 i 11. W drugim tygodniu gramy codziennie dwa seanse też o godzinie 9 i o godzinie 11.
W drugim tygodniu ferii Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza nie tylko na seanse filmowe, ale też na zajęcia plastyczne i taneczne.
Zbliżają się ferie zimowe, wprawdzie aura nas nie rozpieszcza zimową pogodą, natomiast my tradycyjnie już zapraszamy wszystkie dzieci z miasta chętne, które nie będą miały co robić, bo nie będzie zajęć szkolnych, do Biłgorajskiego Centrum Kultury w drugim tygodniu ferii, gdzie od godziny 11 do 13 będą się odbywały codziennie zajęcia taneczne, różne formy tańca, a dodatkowo we wtorek, w środę i w czwartek do wyboru albo taneczne, albo plastyczne. W godzinach od 11 do 13, oprócz filmów, które będą grane, Przygotowaliśmy jeszcze takie zajęcia dla wszystkich chętnych dzieci z naszego miasta. Zapraszamy.
Długoterminowe prognozy pogody dla naszego miasta nie są zbyt optymistyczne. Wszystko jednak może się zmienić i kto wie, być może do wyżej wymienionych ofert będziemy mogli dodać to, co powinniśmy, czyli zabawę na śniegu.
A teraz w wieściach biłgorajskich moda. Ta przemija, jednak styl pozostaje, tak mawiała Coco Chanel, a jeśli wzorować się, to tylko na tych najlepszych. Tegoroczny karnawał już za nami, ale we własnej szafie warto mieć choć jedną rzecz, która ma swój indywidualny charakter. Dziś przedstawimy Państwu w wieściach kolejne ciekawe miejsce na mapie Biłgoraja związane z modą, a tworzone z pasją przez Justynę Kusiak.
Potrzebny jest pomysł, cierpliwość i zdolności manualne, bo chęci były od zawsze.
Zaczęłam szyć jako mała dziewczynka. Szyłam wtedy ubranka dla lalek. Następnie poszłam na studia, ale w całkowicie innym kierunku. Wtedy w międzyczasie chodziłam na kursy, na jeden kurs, drugi. Szyłam wtedy dla siebie. Z racji tego, że jestem niska, musiałam wszystko przerobić, dopasować. Szyłam również dla znajomych. Zaczęły się już wtedy pierwsze projekty, jakieś tam gotowe wykroje, gotowe ubrania.
Ważne jest, by rzeczy miały swój własny, indywidualny charakter. Szyte są ręcznie, nie tylko dla dorosłych. Każdy z zamawianych materiałów posiada odpowiednie atesty, a rzeczy uszyte według projektu Justyny mają być wygodne i po prostu użytkowe.
Inspiracją była moja siostra z córką. Kilka lat temu uszyłam dla siostry spódnicę. Został kawałek materiału i stwierdziłam, że uszyję dla jej córeczki. No, ubranka były genialne, wyszło bardzo fantastycznie, dziewczyny były zadowolone i również podobało się to innym. Dlatego pomyślałam, że tak, tego nie ma w Biłgoraju, dlatego fajnie coś takiego stworzyć, nowego, innego, czego jeszcze nie ma. I tak właśnie pomysł powstał.
W Lukrencji można nie tylko dokonać przeróbek, renowacji czy naprawy odzieży, ale przede wszystkim można poczuć się jak projektant, a uszyciem i stylizacją zajmie się zawodowiec.
Pozostajemy w temacie mody i projektowania, czyli udajemy się do Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Od przyszłego roku w tej szkole będzie można kształcić się w zawodzie technik przemysłu mody. Absolwenci tego kierunku będą uczyć się nie tylko projektowania i szycia, ale, co dziś szczególnie ważne, dowiedzą się, jak skutecznie wprowadzać swoje kolekcje na rynek. 4 uczennice szkoły już dziś zostały finalistkami Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy i Umiejętności z zakresu projektowania i wytwarzania odzieży. Jej półfinały odbyły się w styczniu w Łodzi.
Kto wynalazł nóż kroj, czy jak wyglądają cięcia relingotowe czy francuskie? Na takie pytania musiały znać odpowiedź cztery finalistki drugiego etapu Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy i Umiejętności z zakresu projektowania i wytwarzania odzieży.
Takie nowe doświadczenie i taki sprawdzian samych siebie, czy faktycznie na tyle dużo, na tyle, znaczy czy mamy dużo taką wiedzę, którą powinnyśmy mieć, I na tyle dobrze, czy wiemy o takich różnych rzeczach, które powinnyśmy w ogóle i umieć, i tą teorię, bo w sumie z praktyki też dużo rzeczy tutaj jest wziętych do tej teorii, także to jest taki sprawdzian samej siebie, czy faktycznie umiemy tyle, ile powinnyśmy.
Cieszę się, że wybrałam właśnie ten kierunek, bo dużo się można tutaj nauczyć i no, jestem zadowolona z tego, bo wiem, że nawet jak nie pójdę dalej w tym, co tutaj się uczę, to wiem, że będę miała tą wiedzę dla siebie i jednak to by mi dużo daje.
No to chyba chodzi o to, że interesuję się tym i to mi pomaga się rozwijać w jakimś stopniu.
W półfinale, który odbywał się na Politechnice Łódzkiej, uczestniczyło 62 uczniów z 9 szkół, a ich zadaniem było rozwiązanie testu składającego się z 50 pytań.
A tu musiały się wykazać wiedzą zarówno z modelowania, projektowania odzieży, właściwą terminologią, no i oczywiście materiałoznawstwo odzieżowe i technologia odzieżowa, co ważne, a więc i znajomością maszyn, znajomością procesu produkcyjnego w zakładzie odzieżowym, no i wiele, wiele innych wiadomości właśnie dotyczących całego odzieżownictwa.
Dodatkowo wszystkie uczestniczki olimpiady miały okazję zobaczyć Wydziały Wzornictwa czy Tekstyliów Politechniki Łódzkiej.
Każda klasa, szczególnie pierwsza, powinna wybrać się na taką wycieczkę. Jest mnóstwo urządzeń technologicznych, też przydatnych do materiałoznawstwa. Można zobaczyć, jak to wszystko przebiega i bardzo jest pomocne, bo jak się jednak zobaczy, to później się o wiele łatwiej utrwala wszystko i łatwiej na pewno też jest w testach tam rozwiązywać wszystko.
Od września w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących będzie można uczyć się na nowym kierunku technik przemysłu mody. Zmiany nie sprowadzają się jedynie do nazwy zawodu. Dotychczas był to technik technologii odzieży.
Technik przemysłu mody to jest osoba, która powinna umieć projektować, wykonywać wyroby odzieżowe, opracowywać też dokumentację techniczno-technologiczną dotyczącą produkowanych wyrobów, ale też znajdą się nowe treści, które związane są z marketingiem i sprzedażą wyrobów odzieżowych.
Te zmiany to, jak mówi pani dyrektor, nowe możliwości, które dostaje absolwent szkoły. Wprowadzono je m.in. na wniosek pracodawców.
Biłgorajskie Towarzystwo Literackie wydało pierwszy debiutancki zbiór wierszy i prozy poetyckiej Emilii Kozak. Twórczość swoją zainaugurowała w roku 2011 w roczniku społeczno-kulturalnym Aspekty, wydawanym właśnie przez Biłgorajskie Towarzystwo Literackie. W tomiku zatytułowanym Stacje Czasu mamy kilkuletni przekrój twórczości autorki. Polecamy tę lekturę prawdziwej poezji, która przyniesie Państwu chwilę wzruszeń i spojrzenia na życie od jego piękniejszej strony. Tak we wstępie pisze Marek Szubiak, prezes Biłgorajskiego Towarzystwa Literackiego.
Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na 9. Grand Off Festival. Już 23 lutego o godzinie 19 w sali kameralnej będzie można w ramach festiwalu zobaczyć najlepsze niezależne krótkie filmy świata. Wstęp wolny. Zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy do Biłgorajskiego Centrum Kultury na wystawę Pracowni Plastycznej BCK pod tytułem Zimowe wspomnienie wakacji. Jest to wystawa prac dzieci i młodzieży biorących udział w zajęciach plastyczno-artystycznych w Pracowni Plastycznej Biłgorajskiego Centrum Kultury pod hasłem Wakacje 2015. Pracę będzie można obejrzeć w galerii na korytarzu na parterze. Wstęp jest oczywiście bezpłatny.
14 lutego w Biłgorajskim Centrum Kultury wystąpi Natalia Przybysz. Początek koncertu artystki o godzinie 19. Cena biletu 50 zł. Rezerwować i kupować bilety można już od 2 stycznia. Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na specjalny koncert walentynkowy Natalii Przybysz. Zapraszamy. Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na recital Edyty Geppert, który odbędzie się 16 lutego, początek godzina 19 w sali widowiskowej BCK. Bilety do nabycia w kasie kina, cena 75 zł za miejsca na balkonie i 85 zł na parterze. Każdy, kto zakupi 3 bilety, czwarty na koncert Edyty Geppert otrzyma gratis.
21 lutego o godzinie 17 serdecznie zapraszamy do Biłgorajskiego Centrum Kultury na nasze najlepsze, czyli na Lubelską Federację Bardów. Bilet wstępu można nabyć w kinie Biłgorajskiego Centrum Kultury w cenie 25 zł. Usta milczą, bo to jest miłość, gołąbeczki oraz inne znane arie i duety z najbardziej popularnych operetek i musicali będzie można usłyszeć w Biłgorajskim Centrum Kultury 3 marca w wykonaniu solistów Operetki Śląskiej. Początek koncertu zatytułowanego Operetki Czar już o godzinie 19, cena biletu 25 zł. Po niespełna 2 latach fani Justyny, Staszka i Kuby, czyli twórców hitowej Graszki, znów będą mogli usłyszeć zespół Domowe Melodie w Biłgorajskim Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy na koncert, który odbędzie się 4 marca o godzinie 20. Bilety można rezerwować na stronie www.bck.lbl.pl w cenie 40 zł. 8 marca w Światowym Dniu Kobiet serdecznie zapraszamy do Biłgorajskiego Centrum Kultury na teatralny hit komediowy Dwie morgi utrapienia ze znakomitą obsadą. Spektakl odbędzie się o godzinie 17 i 20 w sali widowiskowej. Bilety zaczynają się od 45 zł. Dwie morgi utrapienia to prawdopodobnie największy przebój polskiego teatru komediowego. Jego premiera miała miejsce w 1997 roku, a w 2002 roku na podstawie sztuki powstał film Zróbmy sobie wnuka. Serdecznie zapraszamy 8 marca do Biłgorajskiego Centrum Kultury w godzinach 17 i 20.
To były wieści biłgorajskie i te informacje przygotowaliśmy dla Państwa. Wszystkie one też na stronie bcklbl.pl i na naszym Facebooku. Polecam Państwu nasze programy. Do zobaczenia, dobrego tygodnia życzę. Do widzenia.
And what make a man brave a blizzard, kill in cold blood? I'm sure I don't know.
When you get to hell, tell him Daisy sent you.
You gonna die now?
No one said this job's supposed to be easy.
<laughs> Nobody said it's supposed to be that hard neither.